Siemanko, z tej strony Radziu. O kurde, pająk, pająk, pająk. Pająku, odejdź. Kurde. No kurde, wygram. Mortal Kombat, dobra. <laughs> To jest kolejny odcinek z Mortal Kombat.
Ha!
<laughs> O Jezu. Siemanko, z tej strony Radziu. I mam mało serduszek. Kurna, spadłem! Ja pieprzę. Siemanko, z tej strony Radziu, a to jest kolejny odcinek serii Radzio vs Kanibal. I jest ze mną oczywiście Kanibal.
Nie, szczupał.
I to jest odcinek 3,5, bo u niego nie ma miejsca na dysku.
Dysku, a odcinki chcieliście. Wiecie co, bo wszystko przez Bojka i to wina Tuska.
Dam jeszcze link do jego kanału w opisie, żeby... Skąd ty masz strzały?
<laughs> Ze szkieletu!
Skąd ty masz łuk w ogóle?
No ze szkieleta! Już mówię. Czy nie, nie ze szkieleta, tylko z pająka. <laughs> Jak się chowa?
<laughs>
Ja jest... <laughs> Oh my God. It's so gorgeous.
I ty kurna nie chciałeś wejść na ten serwer, no. Żalunsów.
Ach, ostatnia strzała. Boże, coś tam szkielety jeszcze zostawiły?
Nie. Dobrze, że dałeś mi strzałę, dzięki.
<laughs> I hate you.
Cyk.
Zabiłem cię przynajmniej dwa razy.
Raz. Drugi raz to ja spadłem.
Dwa.
I wy to widzieliście.
No bo przecież się ucieka, bo ja ciebie strzeliłem.
I wy to widzieliście. Żal. Teraz tak, co ja chciałem domek zrobić w tym odcinku.
A ja mam grinder, żeby...
Ale u ciebie ciemno na wyspie.
Kurna, trochę gównianie. Mogłem strzelać z drzewa bez kitu.
Gunw Janie, tak?
Po to zrobiłem to drzewo.
Panie Janie z Gunw Janie. Kurna, pomarnowałem trochę tych, ale dobra. Uj.
Radek!
Nie.
<laughs> Boże, ciągle to źle piszę. No tak, no weź! Proszę cię.
A co, strzałki chcesz mieć?
No.
Okej.
Chcę zrobić zadanie, zabij przeciwnika z tego.
Nie było takiego zadania.
Nie było? A, nie mylę w serię bez kitu.
A w czym to było? Zabij przeciwnika.
W Mandziochu.
No widzisz.
Bez kitu.
Możesz też kupić ode mnie kaktusa.
A może nie?
Może tak, już mam 6 kaktusów i dużo trzciny. No, ja mam jeszcze tyle nici. Szybko, spalnij się, szybciej, szybciej!
Ale u ciebie ciemno na wyspie, żaler.
Wpytę! Białe pochodnie, ty złodzieju!
<laughs>
Jak on to zrobił, złodziej?
Zemsta!
Fajne!
Komornik! <laughs> Patrzcie, jak to wygląda. Bezradny kanibal. Jest bezradny.
Zabiję cię.
Bezradny kanibal. Jest bezradny.
Dlaczego się moby?
Patrz, jaki z ciebie elf po prostu.
Ty jesteś elfem.
Nie, jestem tym. Nie pamiętam.
Buzem.
Czekaj, może naprawili?
Krpchar. Nie działają!
<laughs> Czemu?
Czego ty chcesz? Ała! Ała!
<laughs>
<laughs>
Wow!
Jaki kot!
Weź, jak się wystraszyłem!
Ja się patrzę tego z tego zombiaka. Za ile on przyjdzie, wiesz?
O Jezu!
A tu nagle ja się śmieję.
O Jezu, jak się wystraszyłem. Oje.
O, drugi był stary.
Okej. Żem się wystrachał.
Bez kitu ciekawe, jak to u ciebie wygląda z twojej perspektywy.
Zobaczysz. Mnie coś uderza, ło, odwracam się. Bie, bie, bie.
Peter Jockey. Peter Jockey. Ja będę robił mob grind oczywiście dzisiaj. Potrójny kit, zobaczycie, będzie naprawdę epic.
To zadzwoń po kogoś, żeby ci pomógł kopać kobla.
O, Creeper jest niewidzialny!
Gdzie?
Ryzykuję życiem.
O, jest u mnie szkielet, jest u mnie szkielet. Idę do szkieletę.
Dobra, o, nice, nice, nice. Fajnie, że już biegać nie mogę. Nie ma to jak nie umieć biegać. Dobra, zaraz pająk skakał.
Nie, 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 nie!
Co?
A.
<laughs> Nie! Szkielet spadł. Fuck! Teraz ja spadnę. Klepa, klepa, klepa. Dobra. O co chodzi? Ważne, żeby szpidery usunąć. O, lagi są mam. Ła! Fuck! Nie! Nie na laga.
Pfu, co ty robisz w ogóle, Radziu? Nienormalny? O Jezu.
Chyba.
Patrzcie, nie wceluje we mnie! Radziu parkour skill. Dał mi coś? Oprócz expa nic mi nie dał. A to kurde Żyd. O, u ciebie jest <laughs> pan Creeper. <laughs> Panie Creeperze, co pan tu robi?
Nie!
<laughs>
Pomóż!
No wypadł! No what?
O Jezu, złoty zombie! O dobra, spadli.
Mój kobel! Fuck!
Ej, czemu u mnie był złoty zombie? What the hell? Co oni zrobili w tych nowych wersjach?
Mój kobel, no nie, nie wierzę w ciebie.
Czemu we mnie?
Strzałek hit. Mam cię w dupie.
Co ja ci zrobiłem?
Dać mi moje strzały. Ze 5 nie będzie.
A ci coś zrobiłem w ogóle?
O!
A jakie strzały? Skąd ty niby strzały miałeś?
Miałem, mówię ci, teraz mi strzał nie chcą dawać to.
Mhm, ta, to dlaczego we mnie nie strzelałeś od razu? Ale...
No bo chciałem zrobić to na odcinku, ej. Ej.
A teraz jest odcinek.
Zabawnie. Dobra, to będzie Sniper Elite V2K.
Ja nie mogę, nie wiedziałem, że coś takiego mam. Ej ludzie, patrzcie, co ja mam. O Jezu! O Jezu! O Jezu!
<laughs> Patrzcie, co ja miałem. <laughs> Co to jest w ogóle? Jak się chowa?
<laughs> Co ty robisz?
Nie wiem.
<laughs> Ała, tu mnie nie zabijesz. Czym ty taki wredny jesteś?
Nie wiem, powróciliśmy, ej, no ej.
Jesteś wredny. Ty jesteś cały czas wredny. No nie!
<laughs> Co? Czyżby? A, ty kurde.
Dawaj, dawaj! Kurna mać! Miał wybuchnąć dziad walony.
Co zrobisz? Ja się tam biją! Uuu, fuck, ostrzałę. Ale nie ma łuku.
No.
Bez kitu. Wiesz, co teraz się skapnąłem?
Noże?
Że ja gram cały czas na Pokemonach.
No wow. Nie, creeper!
<laughs> Ma creepera! Wybuchnie, bo jak nic.
Kurna mać.
Tak cię popchnąć tą strzałkę, nie mam strzał. Zaraz spadnie z tej wyspy bez kitu.
Ja muszę spaść. A, nie!
<laughs> Dobra, już nie będę cię ratował. Chciałem cię uratować, ale...
O, <laughs>
<laughs> Cała lawa, skrzynka chyba. <laughs>
o, skrzynka mi poszła. Ej, no kurna! Nie palą mi się, nie!
W tej chwili jest koniec serii.